Witam Was w kolejnym filmie. Jak widzicie, ładuję obornik. Wywozimy obornik z tej pryzmy. To już trwa jakiś czas. Tata tam wcześniej woził już, jak tam miał czas na to. Ja mu tam jeden dzień, jedno popołudnie trochę tam pomagałem. Znaczy w sumie on tam woził na swoje pola, ja na swoje. Yy, działamy z tym obornikiem. Jest tego, jak widać, niemało. Także wywozimy sobie na pryzmy na pola. Tak samo jak w tamtym roku, tak jak mówiłem, żeby to sobie przegniło. Bo tak jak tu leży, to, to nic nie działa. To jest zbite, nie ma dostępu powietrza i, i nic nie gnije. Trzeba to przerzucić. Z racji tego, że teraz jest, no, można powiedzieć, trochę czasu na to, to robimy to teraz. Można by to spryzmować gdzieś tutaj, chociaż tutaj też by było mało miejsca, no ale jakoś może by się dało. No ale później rozrzutnikiem trzeba by to na jesieni wozić na pole, a na jesieni, jak wiadomo, jest czas jakichś yy, zasiewów, upraw. Także to za długo by się zeszło, takie wożenie rozrzutnikiem na pole i rozrzucanie. Że wywozimy przyczepami teraz, później mamy blisko na polu, to już, to już szybko później idzie takie rozwożenie tylko po polu. Ja tu na razie jestem sam. Yy, później tata też ma wozić. Także co, yy, pokażę wam jeszcze na polu. Ja tam wożę do siebie, jak ta, jak tam u mnie na polu wygląda ta pryzma. To już tam wcześniej było wożone. Yy, trzymałem jałówki w takim zagrodzeniu, pewnie gdzieś tam to było widać na filmie też. To zostało zlikwidowane, bo mi się to nie podobało. Yy, Na razie jałówek nie zostawiam, wszystkie odsady sprzedaję. Mam już stado podstawowe liczące dwadzieścia pięć sztuk mamek. Znaczy z jałówkami, które już zostały wpuszczone, jeszcze tam cielaków nie miały, ale już zostały tutaj wpuszczone, osiągnęły wiek. Także yy, no one też już jakieś cielaki tam nam dadzą. Za jakiś czas to już liczę, liczę to jako mamki, że będą. Także tego już jest dwadzieścia pięć sztuk mamek. Tak docelowo planowałem. Yy, nie wiem, czy tego nie zwiększę. Na razie nie, na razie nie planuję. Na razie, tak jak wcześniej gdzieś tam mówiłem, planuję yy, budynki. Planuję ogarnąć jakieś budynki na, na opasy, żeby opasać byki, jałówki. Nie wiem, jak to będzie. Na razie chcę ogarnąć budynek, żeby było gdzie to trzymać. Tak jak już gdzieś tam mówiłem, jakiś plan jest na to. A zobaczymy, jak to wyjdzie. Krokodyl własnej produkcji, tutaj cały, cały od podstaw tata spawał. A jak widać, daje radę. Tak wygląda tam pryzma. Trochę było z tej strony brane, trochę było z tamtej strony brane, jak widać, no ale najgrubsza część została. No tutaj było cienie, wiadomo, przy ogrodzeniu. I tu jest, można powiedzieć, najgrubsza część. Myślę, że jest wysokości około półtora metra w tym miejscu. Tam może nie, na brzegu na pewno nie. No ale jest tego obornika. Przyczepa załadowana. Biorę się i jadę z tym na pole. Pokażę Wam na polu, jak wygląda ta pryzma. Trochę tam też będę musiał podrzucić na pewno. No może po dzisiejszym wożeniu.
O, tutaj dwójka, drugi półbieg. Startujemy. Może być ciężko tu z wyjazdem, bo trochę popadało w nocy. Mamy trochę górkę. O, trochę grzebaniny jest, ale, ale jakoś się daje radę. W sumie to będę tu przyjeżdżał koło krów, wam trochę pokażę. Yy, wczoraj mieliśmy też jedno wycielenie. Także krowa też tam sama sobie poradziła, wszystko bez, yy, bez problemu. Bardzo ładny cielaczek. Yy, odpukać yy, wyszedł. Bardzo mi się podoba. Nie wiem jeszcze, co to jest, czy byczek, czy jałówka. Dzisiaj będziemy kolczykować. Ale jeśli to będzie jałówka, chciałbym zostawić ją na, na mamkę po prostu, bo bardzo jej umaszczenie mi się podoba. Chciałbym, żeby w przyszłości została na mamkę. No, zobaczymy dzisiaj, co to jest, czy byczek, czy jałówka. Tak jak widzicie, ja tutaj yy, nie idę w jakieś tam typowo jedną rasę. Yy, nie, nie, wcale nie dążę do tego. Wolę mieć jakieś tam pomieszane sztuki. Yy, wtedy jest, no, tak jak się mówi, lepsza zdrowotność stada. No i fajnie to wygląda. Nie są wszystkie jednakowe, każda tam jest inna. Każda ma coś swojego. No jak widać, stado tam leży. We wcześniejszych filmach już mówiłem, że mamy tu przekropnie u nas, także pastwiska ładnie trawy odrastają. Tutaj ostatnio były, już tu widzę ładnie odrasta. Także na bieżąco stado ma co jeść, nie mamy w tym roku problemu z jakimś dokarmianiem. Także to jest fajnie. Jedynie co yy, Do czego dążę zawsze, żeby byk był rasowy. Wcześniej był limuzyn sto procent, teraz jest Uckermarker sto procent. Bardzo zadowolony jestem z tego byka, bo jest spokojny. Cielaki też dużo spokojniejsze są po nim. Także na pewno w tym kierunku będę szedł, nawet przy wymianie byka. Chciałbym znaleźć byka tej samej rasy. Ciężko jest z nimi, z tym Uckermarkerem tu u nas, u nas w Polsce. A może się uda, no zobaczymy. Na razie nie ma potrzeby wymiany, bo nie zostawiałem jałówek po nim już. To są jałówki wszystko po limuzynie, co, co tutaj chodzą. No i tak jak mówiłem, na razie nie mam gdzie, nie zostawiam, także nawet jakbym zaczął gdzieś tam od jesieni zostawiać te odsady, no to jeszcze rok czasu mam od odsadka, żeby trzymać tą jałówkę, żeby ją wpuścić do stada, bo zazwyczaj tak robiłem, sześć siedem miesięcy odsadzałem, a osiemnaście dziewiętnaście miesięcy takie jałówki wpuszczałem z powrotem do stada, gdzie już y, musiał być wtedy inny byk, żeby tam nie było tego pokrewieństwa. No i tak jak widzicie, już dojechałem. Y, ja mam tutaj blisko na tą pryzmę. Y, tutaj gdzie to żyto jest blisko gospodarstwa, tutaj kawałek ugoru zostało. Tu na ten ugór y, wywożę sobie obornik. Mówię, już wcześniej trochę było wywożone, to już ta pryzma z tamtej strony trochę zarośnięta. Chyba ostatnio pięć przyczep świeżego przywiozłem. No już jakaś tutaj kubeczka jest. Dobra, idę, otworzę burtę, kipruję sobie to, jadę dalej. Witam Was w kolejnym dniu wożenia tego obornika. A dzisiaj już jest dwudziestego piątego czerwca. Wozimy go tylko kiedy jest czas. E, teraz ostatnio robiłem jakieś tam sianokiszonki, siana, inne cuda. Także nie było czasu na obornik. Tata też gdzieś tam e, jakieś przygotowania do żniw. E, musi działać z kombajnem, bo tam mieliśmy problem w tamtym roku. Jeszcze w poprzednim z zjazdem, z jazdą, z hydrostatem.
Także tak to wygląda sytuacja. Ja tu dzisiaj wożę sobie. Myślę, że jeszcze jeden dzień, jakby tam we dwóch powozili, to by to wywieźli. Także ja dzisiaj tutaj sobie troszeczkę nawiozę. Zresztą chyba widzicie już, ile tutaj jest. Także dam sobie już z tym spokój. Yy, mi tutaj wystarczy, resztę tata sobie wywiezie. No i tyle. Yy, w tej przyczepie jest zrobiona klapa hydrauliczna razem pod wywrot, także najpierw idzie klapa. Ja już włączyłem, czekam. No i teraz idzie przyczepa. Także to jest fajne rozwiązanie, nie, nie trzeba wysiadać. No ale zaraz wysiądę, pokażę wam, jak to wygląda. Ja tu sobie po ostatnim wożeniu popodpychałem troszeczkę. Po dzisiejszym też trzeba będzie. Nie wiem, na ile to się uda podepchnąć, bo tu jest sporo przyczep, bo tu jest blisko wozić. Co jeszcze? W ciągniku, jak widzicie, nie ma ładowania, nie ma obrotów. Wcześniej tutaj się kopałem, chciałem w innym miejscu wysypać i źle pojechałem, później chciałem zawrócić, a tu jest taki piach, że tu jest taki piach, że nie mogłem uciągnąć tej przyczepy. Jeszcze tym bardziej Maxxumem. Także okopałem się tutaj troszeczkę. Yy, traktor dostał po zaworach, można powiedzieć. No i znowu zniknęło ładowanie. Jak zwykle gdzieś, gdzieś właśnie przy takich wyższych obrotach, tam gdzie dostanie yy, po garach właśnie, yy, to wtedy ginie to ładowanie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Alternator nowy już mam, także go sobie wymienię i mam nadzieję, że będzie dobrze. Tur ściągnięty, ponieważ jutro, no już wcześniej miałem jechać, ale tam yy, z kimś tam nie wypaliło. Ktoś nam tam obiecał, bo mamy w sumie trzy ciągniki do zrobienia: Maxxum, Magnum i, i duży John Deere. Także ktoś nam tam obiecał, później nie odbierał telefonów i taka sytuacja, na jutro jest umówiony. Rano jadę na klimatyzację.
Klapa przyda się nie tylko do obornika, ale też yy, do kiszonki. W ten sposób podłączone pod wywrot idzie do góry. Yy, najpierw klapa. W sumie jak jest pusta przyczepa, robiliśmy próbę, jak to, to tata podłączył wszystko. A jak jest pusta przyczepa, to, to najpierw podnosi przyczepę, dopiero później klapę, nie wiem czemu. Ale jak jest już załadowana trochę, to, to najpierw idzie klapa, także jest ok. Klapa praktycznie jest dziewięćdziesiąt stopni tutaj do przyczepy. Także wszystko tu nam wylatuje bez problemu. Nawet jak się z czubem yy, naładuje, to, to wszystko wylatuje bez problemów. Także widzicie, ile tu już jest obornika nawiezione. Jest tego dużo. Pojadę, pokażę pryzmę. Tam na pryzmie już, no mówię, niedużo zostało. Jeden dzień jakby powozili, to we dwóch to by już zwieźli. Ja tu jeszcze dzisiaj z jedną przyczepę. Yy, muszę przegonić krowy i będzie koniec dnia. Yy, w Maksymie co miałem z klimatyzacją? Wymieniałem chłodnicę. Wymieniałem chłodnicę od klimatyzacji. Jest nówka chłodnica, jeszcze nie podłączona. Yy, w tamtym roku, roku okazało się, że jest nieszczelność. Że jest nieszczelność chłodnicy. Yy, wpuścili mi tam jakiś płyn do uszczelnienia. W tamtym roku to grało, teraz na wiosnę yy, klimatyzacja nie działa. Wcisnąłem zaworek, nie ma czynnika. Jutro tak naprawdę się okaże. Belka się wygięła już wcześniej. Wcześniej się trochę wygięła, widzę dzisiaj trochę, trochę bardziej. Już będzie kolejna robota. Ale tylko z tej strony tak mocniej się przygięła, z tamtej nie. Ale jeszcze tutaj widzę koło nie zahacza. Zobaczymy jutro, jak to z tą klimatyzacją wyjdzie. Uciekam yy, działać dalej.